Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam w drugiej części filmu na temat wszystkich smaków Ubuntu 23.04 beta. Dokładnie tak. Słuchajcie, w tym odcinku zajmiemy się Kubuntu, w Xubuntu, w Ubuntu Studio, Ubuntu Kylin i zostaje nam jeszcze Ubuntu Budgie. To będzie wszystkie 11 smaczków pokazanych na tym kanale w 2 dni. Mam nadzieję, że się podoba. Zapraszam również do wspierania tego kanału. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam gorąco. Dzięki za wszystko, miłego oglądania. No i przed nami pierwszy rodzynek, nie rodzinek, rodzynek na dziś, czyli Ubuntu Budgie. Słuchajcie, najnowszy pulpit Budgie w wersji 10.7. Co mamy tutaj w ogóle? Oczywiście obowiązują jak najbardziej wersje programów, które omawiałem w części pierwszej, tak? Tam na samym, samym początku, czyli kernel 6.2 i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo mamy tutaj poprawione m.in. obsługę App Images. Jest to zaleta libfuse trójki zamiast libfuse dwójki. Mamy tutaj nową tapetkę Budgie, nowe fonty z Ubuntu, poprawione jak najbardziej, podobno są bardzo fajne. Użyto tutaj również Mutera 12. Jest to serwer wyświetlania stosowany w GNOME, w Ubuntu GNOME między innymi, tak. No i tutaj mamy właśnie jego wersję 12, jest dużo bardziej, powinien być bardziej taki ogarnięty, powiem to w ten sposób, słuchajcie. Wprowadzenie nowej wersji Yaru GTK Theme, co widać zresztą, prezentuje się to naprawdę bardzo sympatycznie, bardzo bym powiedział przyjaźnie, tak. Mamy tutaj nowe menu, nowy de facto ekran Budgie Welcome, który wam się pokazał w ogóle na samym początku. To jest taki, można powiedzieć, wprowadzenie do całego Budgie, informacje o systemie, tak, i inne wiele rzeczy. Warto się z tym zapoznać, jeżeli coś takiego dana dystrybucja Linuxowa oferuje. Skróty klawiszowe jak najbardziej również są tam nam przedstawione. Dodatkowo całe to wydanie ma również wielkie poprawki w Budgie Extras, w dodatkach, w filtrach. Jak widać, drukarka jest bez problemu tutaj moja wykrywana, więc jest naprawdę spoko. Obowiązuje tutaj jak najbardziej nowy instalator Ubuntu, ten oparty na Flutterze. Będziecie mogli go sobie poużywać, jak macie tylko ochotę. Słuchajcie, poprawieniu uległo zdecydowanie Hot Corners, tak, czyli to między innymi przyklejanie po boczkach, tak, góra, dół i tak dalej, i tak dalej. Powinno się to dużo lepiej w tej chwili nam zachowywać, również do boków, rogów ekranu. Jest tutaj częściowo zastosowany nawet tiling tak zwany, być może coś takiego zostanie całkiem tutaj wprowadzone. Mamy oczywiście również poprawki, jako że Ubuntu Budgie jest dostępne również dla Raspberry Pi, tak? Dla Raspberry Pi chyba 4B w górę, tak mi się wydaje, nie pamiętam już dokładnie, musicie sprawdzić na stronce Budgie. Więc jeżeli ktoś ma Raspberry Pi'a i chciałby sobie to Budgie sprawdzić, jak to tam pracuje, to jak najbardziej można sobie tam to obejrzeć, powiem to w ten sposób. Naprawdę bardzo fajny system, ładny, szybki. Więc jeżeli ktoś nie trawi Gnoma, bo coś tam, bo coś tam, to może mu się spodoba właśnie Budgie, pulpit Budgie, ogólnie Ubuntu Budgie. Ok, przejdźmy sobie teraz do następnego smaczka. No i przed wami, kurczę, oczywiście Ubuntu Kylin, Ubuntu Kylin, czyli Linux przeznaczony na rynek chiński, azjatycki ogólnie, tak? Głównie ze względu na usługi, jakie tam są zawarte i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że bardzo przypomina Deepina, ale kurczę, jest jednak inny, jest zdecydowanie jednak innym systemem. Słuchajcie, w tej wersji 23.04, cały czas mówię, że to są bety, cały czas testujemy beta. Znajdziecie najnowszy UKUI, tak? Nazywa się to Ubuntu Kylin User Interface w wersji 3.2. Baza tego całego pulpitu to jest Mate w połączeniu z Qt Toolkitem, przepraszam bardzo. Całkiem fajnie nam się tutaj to prezentuje. Dostajecie najnowsze wersje ich aplikacji, tak? Czyli Kylin Assistant, Kylin Video, Kylin Screenshot do robienia screenshotów. Oczywiście centrum oprogramowania, które wygląda prawie jak w znajomym systemie Microsoftu, tak dokładnie poszli w tą stronę i tak nam się to teraz prezentuje, co kto lubi. Co jak co, ale trzeba powiedzieć, tapety mają zaje bardzo po prostu piękne, to jest coś niesamowitego, powiem tu tak. Słuchajcie, w całym tym systemie oczywiście najnowsze jądro 6.2 Ubuntu, jakie Ubuntu? Najnowsze jądro 6.2. Dodatkowo ulepszona jest tutaj obsługa systemu plików, przepraszam, NTFS. Mamy nowy serwer plików, tak? SMB trójka, KSMBD. To jest pewnie Samba trójeczka, coś mi się tak wydaje, być może coś innego. Dodano tutaj również obsługę monitorowania temperatury dla APU opartych na AMD Zen 3, bo oni chyba byli jednak troszeczkę do tyłu z tym, a teraz sobie po prostu nadganiają tematykę, tak? Słuchajcie, mamy również tutaj obsługę profilu platformy Asus ACPI, więc idziemy do przodu, idziemy do przodu. Dodatkowo ulepszona obsługa procesorów Intel 12 i 13 generacji, tak? 13 jest trochę tak w nawiasie, to było tłumaczone z chińskiego, więc może być różnie, ale 12 to na pewno na 100%.
Dodatkowo dodano tutaj sterownik dla karty graficznej Realtek RTL 8188EU. Mi się właśnie coś kojarzy, że były tutaj problemy z tą kartą, nie tylko tutaj, ale w ogóle w kilku dystrybucjach linuxowych. Fajnie, że ten sterownik jest tutaj wbudowany, znaczy moduł jądra pewnie, tak, jest tutaj wbudowany i ogarnięty. Ta w ogóle system nam się prezentuje bardzo fajnie, działa dość płynnie. Testuję to wszystko na maszynce wirtualnej oczywiście. Widzicie tutaj, jak się zachowują foldery, jak to wszystko się ten. Więc naprawdę ja sobie zdaję sprawę, że mało kto sięgnie w ogóle po taką dystrybucję, tak? No bo to chińskie, bo będzie śledzić i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Ale słuchajcie, tam, w tamtych krajach ogólnie, tak, azjatyckich, to jest naprawdę bardzo popularny system. No i to, że jest to oficjalny smak Ubuntu, naprawdę bardzo, bardzo dużo robi. Szczególnie, że wygląda bardzo podobnie do produktu Microsoftu, powiem to tak. Ok, lecimy do następnego smaka Ubuntu. Przed Wami Ubuntu Studio wersja 23.04, oczywiście jak najbardziej. Słuchajcie, jak wiadomo, Ubuntu Studio od dłuższego czasu już jest ogarniane, powiem to tak. Na pulpicie KDE, tak, na pulpicie oczywiście Plasma. Wygląda to całkiem fajnie, działa również całkiem, całkiem przyzwoicie, powiem to tak. Dystrybucja przeznaczona zdecydowanie dla twórców, zdecydowanie dla osób, które chcą się tutaj rozwijać, pracować sobie czy w muzyce, czy w grafice, tego typu rzeczach. Najnowsza wersja, słuchajcie, co do najnowszej wersji, to mamy tutaj oczy pulpit KDE Plasma 5.26 lub 5.27 tutaj będzie, bo dokładnie sprawa wygląda w ten sposób, iż nie ma jeszcze żadnych rozpisek, co i gdzie tutaj będzie w ogóle włożone. To się pewnie dopiero pojawi po wydaniu pełnej wersji, tak? Czyli jak wyjdzie to 23.04 Ubuntu Studio, to dopiero wtedy Release Notes, czy jak to się tam nazywa, się pojawi. Dlatego dużo informacji tutaj nie ma. Jak widać, jest to Plasma w tej chwili 5.27, czyli wskazuje wszystko na to, że będzie tu jednak 5.27, nie 5.26. Oczywiście całkowity brak flatpaków, tylko i wyłącznie snapy. Bo jak już mówiłem wcześniej, bo robiłem film również o tym, to wiecie po prostu, że Ubuntu, wszystkie smaki Ubuntu musiały porzucić obsługę Flatpaka, bo tak zadecydował pan główny Canonical. Tak to wygląda, możecie zobaczyć film na moim kanale. Został w zeszłym miesiącu bodajże się tam, słuchajcie, pojawił. Oczywiście w Ubuntu Studio, jak zawsze najnowsze możliwe wersje programów, czy to Ardora, czy wielu, wielu innych, czy to dubów, czy do grafiki, czy do tworzenia filmów, jakieś Kdenlive i tak dalej, OBS-y i tym podobne rzeczy. Kernel 6.2 na pewno pomoże. Najnowsze wersje Pipewire, YPlumber i Jacka również tutaj zrobią, myślę, bardzo dobrą robotę, tak, bo to jest podstawa w tego typu po prostu rzeczach. Również ogarnięty kernel też powinien chodzić jak najlepiej. Słuchajcie, no tak jak mówię, no nie mam za bardzo o czym tutaj mówić, nie wiem, co tu będzie zrobione, co i jak, gdzie, więc przenosimy się po prostu do następnego smaczka. Zapraszam gorąco. No i przed nami jedna z najlepiej ocenianych dystrybucji ubuntowych, jeżeli chodzi powiedzmy o lekkość, tak. To oczywiście Xubuntu. Xubuntu zaoferuje standardowo 9 miesięcy wsparcia. Dostaniemy tutaj pulpit XFCE 4.18, bardzo mocno poprawiony, bardzo dobrze działający. Mamy tutaj również wersję, będziemy mieli wersję do wyboru minimalną, tak, tej minimalnej instalacji ISO, które będzie miało tutaj rozmiar około 200 MB albo poniżej nawet 200 MB. Słuchajcie, wow, to po prostu to jest to. Instalacja z sieci to jest to. Zmienione okno wprowadzania nazw plików nam tu między innymi zaoferuje. Dostaniemy tutaj ogólny edytor skrótów klawiszowych, tak, który zostanie naprawiony, poprawiony i zrobione z nim coś podobno na lepsze. Co lepsze? Jeszcze w tej chwili dokładnie nie wiadomo. Tumblr, czyli usługa miniatur, zostanie mocno poprawiona i usprawniona jego wydajność, tak? Poprawione ustawienia wyświetlania i praca na dwóch monitorach, co dla niektórych osób jest bardzo, bardzo ważne, powiem to tak. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Thunara, tak, czyli ten menedżer plików, zostanie tutaj zdecydowanie poprawiona wydajność, nowe kolumny możliwe do dodania. Wprowadzenie również jest, znaczy wprowadzono już podgląd obrazu z boku panelu, taka podglądówka, tak? To tego tutaj w XFCE zdecydowanie nam po prostu brakowało. Dostaniemy również cofanie podstawowych operacji na plikach, więc kurczę, wyobraźcie sobie, kopiujemy czy coś, można Ctrl Z czy coś tam po prostu to de facto sobie cofnąć. Tego chyba, kurde, żadna dystrybucja nie ma takiej funkcji. Nie wiem, może się mylę teraz, ale tak mi się wydaje. Słuchajcie, pliki w ogóle w Thunarze, bo cały czas o Thunarze mówimy. Będzie można, pliki, katalogi, foldery będzie można sobie wyróżniać dowolnymi kolorami, tak? Tak jak w wielu dystrybucjach zostało to już wprowadzone. Tutaj w Xubuntu również zostanie to zrobione. Dostaniemy również dostosowanie, nowe możliwości dostosowania paska narzędzi, żeby po prostu było tego w większym zakresie, żebyśmy mogli sobie to skonfigurować. XFCE samą sobie jest dość konfigurowanym systemem, bardzo ładnym zresztą, bardzo szybkim, tak? Więc dodatkowe takie rzeczy są naprawdę jak najbardziej na plus. Wprowadzono również w Thunarze Widok podzielony, czyli dwa pliki, dwa panele, tak? Taki dwupanelowy widoczek będzie możliwy w naszym Thunarze. Do kompletu poprawiono wyszukiwanie i wprowadzano tak zwane wyszukiwanie rekurencyjne. Co mamy tutaj jeszcze dodatkowo? Mamy tutaj ostatnio używane pliki będą widoczne w panelu, słuchajcie, bocznym i wiele, wiele innych tutaj rzeczy, tak? Teraz jeżeli chodzi o serwer wyświetlania, czyli ten XFWM4 chyba to się nazywa, tak? On zostanie mocno usprawniony, poprawiona jego wydajność, jakość. No zdecydowanie widać będzie po dwóch monitorach, tak? No bo wtedy jednak ten serwerek musi sobie trochę karta grafiki również popracować, powiem to w ten sposób. Ogólnie jeżeli chodzi o skalowanie, tak? Całego interfejsu użytkownika przy zmianie tam DPI i tak dalej, i tak dalej, to również zostanie zdecydowanie poprawione, tak? No widać zresztą tutaj na filmie, jak to się nam prezentuje, że to naprawdę ładnie zasuwa. To jest maszyna wirtualna, słuchajcie. I tutaj na maszynce naprawdę jest jak najbardziej moim zdaniem na plus. Ja osobiście używam XFCE w tej chwili chyba już ponad 2 miesiące. Sporo na Endeavour OS, czyli można powiedzieć, że jest to Arch, tak? Ale ten 4.18 nie wiesza się, chodzi perfekcyjnie. Naprawdę, ja mam 3 monitory tutaj u siebie w studiu i to wszystko działa idealnie, praktycznie idealnie. Jestem mega, mega zadowolony. Nigdy nie miałem crashu tego środowiska. Cokolwiek, nic się tutaj po prostu nie zawiesza, jeżeli chodzi o to środowisko, tak? Samo oprogramowanie również, więc naprawdę jestem pod olbrzymim, olbrzymim wrażeniem możliwości konfiguracji, dostosowywania i ta lekkość, tak? To jest naprawdę lekkie i wygodne środowisko. Wiadomo, że lżejsze jest na przykład LXQT, tak? No ale LXQT jest tak minimalistyczne, że nie każdemu podejdzie, a XFCE ma dużo pluginów, ma dużo ciekawych funkcji, różne zmiany, jak widać tu teraz przed wami. Normalnie można sobie te górne paski pozmieniać kolory, praktycznie wszystko, paneli dodać ile chcecie, skonfigurować to jak chcecie. Więc naprawdę bardzo fajne, przyjazne dla użytkownika, także nowego użytkownika środowisko i wydajność jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobra. Dobra, słuchajcie, to lecimy teraz już do ostatniego distro, którym jest Kubuntu. Kubuntu 23.04 beta. Gorąco zapraszam. Przed Wami ostatni flavor, ostatni smaczek Ubuntu 23.04 beta, czyli Kubuntu. Kochane i lubiane przez bardzo dużą ilość osób, powiem to w ten sposób. Dlaczego? Ze względu na świetne możliwości konfiguracji. Oczywiście dostaniemy tutaj nowiutki kernel 6.2, tak? Dostaniemy tutaj w ogóle KDE Plasmę w wersji 5.27.x, powiem to w ten sposób, a ona przynosi naprawdę dużo, dużo, dużo nowości, słuchajcie. Zobaczcie sobie, uporządkowane menu ustawień całe jest mocno, mocno poprawione. Deweloperzy naprawdę na tym pracują cały czas, żeby to jakoś ogarnąć. No bo społeczność zgłasza, że jednak są problemy, żeby cokolwiek znaleźć, albo to, albo tamto. Tych ustawień jest po prostu albo za dużo, albo w dziwnych miejscach. W tej chwili to wszystko zostaje poprawiane cały czas, więc zdecydowanie jest to po prostu na plus. Słuchajcie, mamy tutaj dodany w ogóle, nie wiem czy się pokazał, czy nie, już nie zdążyłem zobaczyć, dodany ekran powitalny, taki przewodnik, gdzie Plazma nam powie to, tutaj możemy sobie ustawić i tak dalej. W większości dystrybucji to już jest dawno wprowadzone. Kubuntu tutaj wprowadza to teraz, KDE Plasma wprowadza to teraz, więc naprawdę jest to jak najbardziej na plus dla nowych użytkowników, żeby się tutaj za bardzo nie gubić i mieć wszystko, że tak powiem, pod ręką, tak? Zdecydowanie tutaj Kubuntu, znaczy Plasma 5.27 daje nam tutaj ulepszoną obsługę dwóch monitorów, dwóch i więcej oczywiście monitorów. I słuchajcie, tutaj jest naprawdę jedna za bardzo fajna rzecz, powiem tu tak. Kafelkowanie okien nam tutaj wchodzi, zostało to wprowadzone. Mianowicie, najpierw naciskamy sobie Super i T, klawisz Super, tak? Włącza nam się taki trybik do wybierania sobie okienek, które chcemy, możemy cały ekran podzielić sobie na różne części. I potem, jeżeli bierzemy sobie daną aplikację i przesuwamy ją z Shiftem, to ona nam się po prostu ładnie ułoży w danym kafelku, tak jakby, tak? Robimy sobie takie sztywne, manualne kafelki. Mam nadzieję, że to w tym filmie się pojawi. Mam taką wielką nadzieję, bo to świetny jest efekt po prostu. Dodatkowo, słuchajcie, pojawi się tutaj również kalendarz hebrajski. Nie wiem, no niektórych może to jak najbardziej zainteresować. Cały czas oczywiście wprowadzane są optymalizacje Discovera, tak? Czyli tego głównego sklepu z oprogramowaniem. On staje się coraz lepszy, coraz większy funkcje, powiem to tak. Jedną z ciekawszych funkcji będzie tutaj wybieranie czasu powiadomień, tak? Czyli kiedy mają się pokazać albo przez ile mają się pokazywać, to może być ciekawa funkcja, tak? Oczywiście jak najbardziej Discover, także świeżutka nowa funkcja dla flatpaków. Specjalnie dla flatpaków. Tutaj będzie mały problem, ponieważ flatpaki ze smaków Ubuntu zostały wycofane, ale mimo wszystko Discover ma nową funkcję, tak zwany permission, jak w Androidzie, czyli można przyznawać danej aplikacji dane dostęp na przykład do kamery, dostęp, nie wiem, do plików, do internetu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tutaj w KDE Plasma nowym zostało nam wprowadzone. Oczywiście flatpaki można sobie ręcznie zainstalować, tylko Ubuntu tego oficjalnie już, Canonical tego oficjalnie tutaj w smakach nie obsługuje. Tak to mniej więcej wygląda.
Jest tutaj dużo, dużo lepsze wsparcie dla Waylanda, tak? Tego rozbudowującego się, zdobywającego powoli popularność serwera wyświetlania. Oczywiście dochodzi nam to również Pipewire, dochodzi WiPlumber i wiele innych tutaj nowości dość, że tak powiem, ciekawych, tak? No oczywiście cały czas jest również ulepszane menu Kickoff, to się nazywa to menu startowe, że tak powiem, plazmy. Jak to sobie działa, jak najwyżej tutaj sobie widzieliście, widzicie cały czas. Mam nadzieję, że wiele osób się zdecyduje. Pamiętajcie tylko tak, że te wydania 23, znaczy te wszystkie wydania z tego miesiąca, tak, 23.04, kiedy on się pokaże w okolicach 20 kwietnia bodajże, tak, marzec, kwiecień, tak, dokładnie tak, będą miały 9 miesięcy wsparcia. To nie jest LTS z 5-letnim wsparciem, tylko one mają wsparcie przez 9 miesięcy i potem należy się przerzucić na następną wersję. Tak to jest tutaj w Ubuntu, że tak powiem, no ogarnięte, słuchajcie. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się te odcinki, te dwa filmy podobały w taki sposób, bym powiedział, poprowadzone. Chciałem te wszystkie smaczki po prostu wstawić naraz, żeby jakoś troszeczkę te wszystkie nowe funkcje omówić. Niestety w niektórych nie było release notes, tak, czyli informacji o wydaniu jeszcze, bo one będą pewnie wydane dopiero po całkowitym, pełnoprawnym, znowu się powtórzę, wydaniu tej danej dystrybucji, tak? Dopiero wtedy zobaczymy, co tam jest ten. Dlatego się opierałem na różnych dziwnych stronkach, wyszukiwałem i tak dalej, i tak dalej, żeby wam to po prostu jakoś ogarnąć i przekazać. Mam nadzieję, że chociaż trochę pozytywnie mi to wyszło. No i co? Dzięki za wszelkie wsparcie, jakie mi okazujecie. Ślicznie dziękuję za łapki w górę, subskrypcje i tak całą, całą resztę. Słuchajcie, filmik następny pokaże się standardowo za 1-2 dni, tak jak w tym kanale się to dzieje cały czas praktycznie. Gorąco pozdrawiam, miłego używania któregoś ze smaków Ubuntu, jeżeli używacie, a jak nie, to oczywiście całego samego pingwina. I co? Do następnego. Trzymajcie się ciepło, gorąco pozdrawiam, Bartek, cześć!